Dobry wieczór, witam Was z gabinetu EMOST, terapii, której bardzo długo się opierałam. Mimo że byłam przemęczona, mimo że byłam zestresowana, dopiero w momencie, kiedy dopadł mnie COVID i miałam ogromne problemy z płucami, po wyzdrowieniu, z kaszlem, z chodzeniem po schodach, ze złapaniem oddechu, kaszel był taki szczekający, dałam się namówić mojemu narzeczonemu, który jest już po terapii EMOST i jest zachwycony, oraz pani Justynce na, na spróbowanie magicznych płytek, które czynią cuda. Czuję się rewelacyjnie. Jestem spokojniejsza, jestem dużo bardziej uśmiechnięta i dużo lepiej mi się oddycha. Schody nie są problemem. Moja praca polega w dużej mierze na bieganiu w, po piętrach w kamienicy na Starówce i to było dość spore utrudnienie dla mnie. A teraz wszystko wróciło do normy, kaszel zniknął, oddech jest, siła wróciła. Zapraszam.